Towarzystwo Przyjaciół Sieradza podsumowało półmetek kadencji 2011-2015. Czas trudny, z niewielką ilością środków, a co za tym idzie i możliwości. Jednak spotkanie było
Szczególne dlatego, że odbyło się 2 lata po wyborze władz, nowych władz zarządu i obligowało mnie do złożenia sprawozdania przed członkami Towarzystwa Przyjaciół Sieradza, co zarząd zrobił, co członkowie zrobili, co całe towarzystwo zrobiło w ciągu tych 2 lat. Oczywiście sprawy finansowe musiały być też poruszone. No ale przede wszystkim druga część dzisiejszego spotkania, która została poświęcona płycie nominowanej do Fryderyków 2013, Bazylik dla Sieradza. Chciałam koniecznie zaprezentować tą płytę sieradzanom i okazuje się, że rzeczywiście miałam rację, że nie wszyscy sieradzanie ją znają. A poza tym wydaliśmy drugie wydanie Sieradzkich Zakładników, książki poświęconej 20 zakładnikom z Sieradza, którzy ponieśli śmierć za nasze miasto.
Spotkanie przebiegało w miłej atmosferze, ale trudno mówić o sukcesach TPS, a to dlatego, że jest ich niewiele. Drugie, rozszerzone wydanie książki Józefa Szubzdy i Jana Pietrzaka Sieradzcy Zakładnicy, czy rozpoczęcie prac związanych z wydaniem książki Władysława Sieczkowskiego o sieradzkim sporcie. Podczas obrad wnioskowano o działania, które doprowadzą do odmłodzenia szeregów towarzystwa oraz do większej integracji z zakładami pracy i instytucjami miasta. Miłym akcentem była prezentacja sylwetki muzyka i dyrektora Sieradzkiego Centrum Kultury Romualda Erenca w związku z przyznaniem mu Nagrody Marszałka Województwa Łódzkiego za całokształt pracy i osiągnięcia w działalności kulturalnej. W imieniu Towarzystwa Przyjaciół Sieradza list gratulacyjny wręczyła Romualdowi Erencowi prezes Małgorzata Pułkownik, zaznaczając, że jedną z jego najważniejszych zasług w ostatnim czasie jest doprowadzenie do wydania płyty Cyprian Bazylik, dzieła wszystkie, XVI wiek.
To, że się tam znalazłem, to jest zasługa Towarzystwa Przyjaciół Sieradza, prawda? I bez ich promowania mnie w kontekście tej płyty i pana Jacka Urbaniaka, no niestety nie przeszłaby ta sprawa, bo rzeczywiście ciężko jest, żeby ktoś z regionu przebił się przez tą taką sitwę konkursową w Urzędzie Marszałkowskim. Także tym bardziej mamy satysfakcję dla nas. Ja się cieszę, że całe to nasze przedsięwzięcie, płyta, film, prawda, który Z telewizją robiliśmy tutaj z tobą, z wami, także ja się bardzo z tego cieszę.
Dyrektor właśnie w 2007 roku mi mówił o Bazyliku, o tym, że można było nagrać płytę i czekaliśmy, czekaliśmy. I w końcu już któryś raz rozmawialiśmy, no i mówię teraz. No i rzeczywiście strzał w dziesiątkę, ale to jest jego od początku do końca pomysł. To, że mnie namówił w końcu, no tylko jemu podziękowanie.
Płyta będzie wydana jeszcze w tym roku. Tymczasem nadal można oglądać film Bazylik dla Sieradza, który pokazuje, jak w sieradzkim klasztorze nagrywano tę płytę. Skróconą wersję filmu, zrealizowanego w 2012 roku przez Telewizję Sieradz Studio Filmowe, pokazano podczas spotkania.
W Tobie, Panie, nadzieję mam, wszystko ufanie pokładam, tak nie będę pohańbiony, używając Twej obrony.
Zaprezentowano też drugie, rozszerzone wydanie książki Sieradzcy Zakładnicy. Dlaczego jednak książka nie jest jeszcze obszerniejsza?
Z pewnością dałoby się i trochę więcej napisać, ale prawdę mówiąc, tematyka i śmierć jest zawsze rzeczą szalenie bolesną, która czasem wyciska z oczu łzy. Wystarczyło dzisiaj popatrzeć na salę. Ludzie ci, którzy przeżyli tą śmierć, a dowiedzieli się o niej dopiero po 5 latach, trochę inaczej odbierali i reagowali. Dla nas być może jest to tylko historia, ale dla mojego pokolenia to są troszeczkę inne sprawy, które bardziej niejednokrotnie są sprawami emocjonalnymi, aniżeli opisywaniem faktów. I trzeba cenić to, co się wydarzyło, cenić postawy tych ludzi.
Nas zaciekawiło, dlaczego nie mówi się ostatnio o monografii Sieradza.
Monografię miasta Sieradza 2 lata temu zapowiedział prezydent na naszym spotkaniu jubileuszowym i powiedział, że w 2014 roku na pewno będzie, a ja trzymam go za słowo. Dziękuję.